Jestem osobą wolną finansowo, czyli od maja dwa tysiące dziewiątego roku już nie pracuję, nie muszę pracować, żeby, żeby utrzymywać standard życia, do którego się przyzwyczailiśmy z rodziną. Czuję się emerytem, czyli czuję, że wiele mogę, ale no nic nie muszę tak naprawdę. To jest fajny stan i o tym piszę, pisałem często na, na, na moim blogu freedomia kropka p l. Natomiast czasami spotykam osoby, które też mówią o sobie, że są wolne finansowo i, i super. Natomiast, natomiast tak naprawdę osób, które są wolne finansowo w mojej definicji, według powiedzmy, no, tak jak ja to definiuję, to w Polsce wiele nie spotkałem. To znaczy tak naprawdę to pewnie jest, znam dwie, o których jestem pewien, że są wolne finansowo w tej definicji, którą za chwilę Wam przytoczę. Natomiast te pozostałe osoby nie jestem do końca pewien. I teraz jak ja definiuję wolność finansową? Żeby móc o sobie powiedzieć, że jest się wolnym finansowo, trzeba jednocześnie spełnić cztery warunki. Pierwszy warunek to jest taki, żeby mieć co miesiąc dopływ gotówki na konto. Tak? Dlaczego to jest ważne? No dlatego, że co miesiąc każdy z nas, czy żyje skromnie, czy średnio, czy na bardzo luksusowym poziomie, w wysokim standardzie, to musimy co miesiąc wydawać gotówkę, żeby ten standard życia utrzymać. Więc dlatego ważny jest comiesięczny, regularny, stały dopływ gotówki. Drugi warunek to, że tej gotówki musi co miesiąc wpływać co najmniej tyle albo troszkę więcej niż to, co wydajesz na utrzymanie swojego standardu życia. No bo inaczej, to znaczy no będzie tego brakowało i będziesz w sytuacji tak naprawdę niepewności finansowej. Kolejny warunek to jest, że ta gotówka musi wpływać ze źródła innego niż twoja aktywność zawodowa. E, czyli być niezależna od twojej pracy na etacie, czy od wyników firmy, którą, którą prowadzisz, którą założyłaś. E, to musi być z jakiegoś pasywnego źródła. I takich pasywnych źródeł jest, e, powiedzmy, odkąd zajmuję się tym tematem, no to to śledzę, staram się to monitorować, wychwytywać. I takich pasywnych źródeł odkryłem, powiedzmy, jak do tej pory kilkanaście. E, to może być lokata bankowa, to mogą być tantiemy z tego tytułu, że napisałaś jakiś przebój muzyczny czy jakiś bestseller. To może być, to mo-, to może być opłaty licencyjne za patent, który wymyśliłaś i powiedzmy sprzedajesz to do, do przemysłu, do, do wykorzystywania przez biznes.
I, i tak dalej. To znaczy na przykład też energia odnawialna, ale według mnie najpewniejszym, naj, najstarszym, najpewniejszym, najbardziej dostępnym źródłem pasywnej gotówki jest właśnie, są właśnie nieruchomości na wynajem. Więc czwarty i czwarty warunek, który trzeba spełnić, żeby móc o sobie powiedzieć, że jest się wolnym finansowo, to jest też to, żeby nie posiadać jednocześnie z tym, że masz gotówkę, która wpływa ci na konto w wysokości większej niż potrzebujesz, ze źródła niezwiązanego z twoją działalnością zawodową, ale że jednocześnie nie masz jakichś obciążeń kredytowych. Bo spotkałem się z takimi, powiedzmy, strategiami, nazwijmy, gdzie ktoś mówi, że na przykład kupił ileś tam mieszkań na wynajem, posiłkując się kredytem, więc teraz najemcy płacą więcej niż comiesięczna spłata kredytu, powstają nadwyżki, powiedzmy od kilkuset, no może nawet do kilku tysięcy złotych za każde mieszkanie i że w związku z tym i, i to zarządzanie tymi mieszkaniami ktoś oddał nawet firmie Mzuri, czy jakiejś innej, powiedzmy, ktoś inny się nimi zajmuje, tak? I teraz, więc tak, można powiedzieć, że to są trzy warunki spełnione do tego, żeby móc o sobie powiedzieć, że jest się wolnym finansowo. Natomiast jeżeli jednocześnie nad taką osobą wisi kredyt w wysokości tam, no nie wiem, kilkuset, czy czasami nawet kilku, czy kilkunastu milionów, no to ja bym się nie czuł tak do końca wolnym finansowo, tak? Więc e, dla mnie wolność finansowa, taka prawdziwa, stuprocentowa wolność finansowa zaczyna się wtedy, jak już ostatni kredyt hipoteczny został spłacony.